Prawo to prestiżowy kierunek, który prowadzimy już od wielu lat. Nasze know-how to praktyka i jakość. Jak to robimy? Zajęcia, w których uczestniczą nasi studenci, odbywają się w sądach oraz w zrekonstruowanej na terenie uczelni sali rozpraw.
Wykonanie orzeczonej wobec oskarżonej kary pozbawienia wolności warunkowo zawiesza tytułem próby na okres pięciu lat.
Wszystko dzieje się pod okiem naszych wykładowców, którzy doskonale znają środowisko prawnicze. Wielu z nich to pracownicy sądów, właściciele kancelarii prawniczych, dyplomaci czy prawnicy korporacyjni. Prawo to kierunek uniwersalny, otwierający drogę do wielu zawodów.
Wielu ludzi potrzeba w gospodarce, w korporacjach, organizacjach gospodarczych, którzy znają się na prawie, bo dzisiaj wszystko się umiędzynarodawia. A umiędzynarodowienie dokonuje się poprzez prawo.
To właśnie dlatego z prawem swoją przyszłość związało tak wielu studentów.
Daje to w przyszłości duże możliwości rozwijania swojej kariery nie tylko w zawodach czysto prawniczych, ale również w innych zawodach związanych z administracją, jak i obsługą prawną wielu instytucji.
W W S A I B kierunek prawo prowadzimy od wielu lat. Wybór najstarszej na Pomorzu uczelni niepublicznej to gwarancja wysokiego poziomu studiów i stabilnej sytuacji na rynku. Doceniają to nasi absolwenci.
To jest taki kierunek, który pozwala nam po skończeniu tych studiów robić wiele, nie tylko związa- rzeczy nie tylko związanych właśnie z prawem samym sensu stricte.
Kandydatom na kierunek prawo proponujemy naukę w trybie dziennym lub zaocznym. Wybierz studia w W S A I B, Szkole Prawa i Biznesu.